Ta Arcane. Arcane sezon drugi, akt pierwszy i drugi. Nie byłam gotowa. <laughs> Zdecydowanie nie byłam gotowa na drugi sezon. Mentalnie. Oglądałam pierwszy sezon Arcane i oglądałam drugi sezon Arcane. To pomiędzy tymi sezonami w grę grałam może 3-4 razy. Nie siedzę w lore. Absolutnie. I jeśli chodzi o Arcane sezon drugi, to poza muzyką, która jest cudem dla mnie, to akt pierwszy oglądało mi się fajnie, mimo smutnego zakończenia i mimo tego, że Caitlyn trochę porypało gdzieś po drodze zemsty, to pierwszy akt oglądało mi się w miarę dobrze. Mimo zakończenia z V. Drugi akt na samym początku ponownie Caitlyn mnie wkurzyła tym, że po, nazwijmy to, zerwaniu z V od razu poszła do Rudej. Poszła ruchać Rudą i niefajne. Niefajne zagranie Caitlyn. I bardzo mam nadzieję, że V chociażby po, nie wiem, może reakcji tej Rudej czy coś zacznie łączyć kropki, że ze sobą spały, będzie więcej dram, może, nie wiem. <laughs> Ale szczerze, chciałam już w drugim akcie Ekko i szczura laboratoryjnego. Heimerdinger chyba się nazywał? Chyba tak. Chciałam ich w drugim akcie. Szczególnie po tym, jak Jayce wrócił z brodą, niczym stary po latach i I zabił typeczka, który właściwie był bezbronny. Jeszcze odcinek temu nie mógł chodzić. I w sumie nic złego nie zrobił, poza tym, że planował coś z Ambessą, to poza tym nic złego nie zrobił. I w momencie, gdy Jayce go zabił, moja jedyna reakcja to było: mój Boże, co on tam kurwa zobaczył? Co mu tak śrubę dokręciło, żeby z Jayce'a, który w tym pierwszym sezonie był tak załamany po zabiciu dziecka, był tak załamany samym konceptem tworzenia broni, że w akcie drugim zmiażdżył komuś głowę młotem, prawie zabił kolejne dziecko przy okazji i zabił Wiktora, swojego bądź co bądź przyjaciela, który, umówmy się, nie zginąłby, gdyby zginął wcześniej. <laughs> Bo na początku drugiego sezonu Jayce go uratował, tam go wymieszał z Hextechem, po czym przez to, że Wiktor został wymieszany z Hextechem, został Jezusem, a później został zabity przez Jayce'a dlatego, że został tym Jezusem, więc trochę słabo. Ostatecznie i tak by umarł, i tak by umarł. Chociaż biorąc pod uwagę to, że Wiktor to teraz Jezus, nie zdziwię się, jak go jego nauczyciel wskrzesi. Ten sam, który stworzył Warden Wolfa. Będę go nazywać Warden Wolf, bo nie mam pojęcia, jak on się nazywa w grze, a Warden Wolf mi po prostu pasuje do Wardena w drugim sezonie, biorąc pod uwagę, z czego zrobił go doktorek. <clears throat> Skoro już mowa o Warden Wolfie, to tak jak w drugim odcinku drugiego aktu nie ryczałam, tak w trzecim, w momencie gdy wleciały te animacje Gdy wleciało, powiedzmy, dzieciństwo Vi i Jinx, Vi i Powder, gdy w ogóle za każdym razem, gdy były wskrzeszane te wątki za czasów, gdy rodzice Vi i Jinx żyli, gdy Silco jeszcze nie był zły, powiedzmy, to było wzruszające, bardzo miło mi się to oglądało i w trzecim odcinku się poryczałam. I bardzo dużo mówi i dzisiaj. <laughs> Boję się trzeciego aktu. W trailerach widziałam, że Heimerdinger i Ekko będą w trzecim akcie. Będzie walka z Ambessą. I znowu mówię i stresuję się mocno, ponieważ no kurde, Aisha sobie zmarła w bardzo wzruszający sposób i dalej nie do końca wiem, czy ona chciała ratować Warden Wolfa, czy zabiła siebie i jego, co jest trudne, biorąc pod uwagę, że Warden Wolf miał rozczłonkowaną raz czachę podczas walki z Vi i jakby się zregenerował, więc wątpię, że wybuch Warden Wolfa zabije. Więc jest mi przykro, że Aisha zginęła. Aisha to zdecydowanie była najlepsza postać w tym sezonie. Myślę, że nie tylko według mnie. I no kurde, tak miło się oglądało jej relację z Jinx. To było takie... Tak się serce od tego grzało, że aż... Nie wiem, czuję się, jakbym oglądała zbrodnie wojenne w momencie, gdy Aisha umarła.
Bo bardzo liczyłam, że zostanie. Na pewno zostanie dłużej. Nie została. I umówmy się, Jinx nie wytrzyma tego dobrze. Jakby Jinx zaczęło odbijać już, gdy Aisha została porwana do więzienia, a co dopiero gdy Aisha umrze, więc będzie ciężko. Co do kultu Wiktora, jakby nie wiem, kult Wiktora mi się podobał. Kult Wiktora był spoko, był bardzo pokojowy. Wiktor faktycznie starał się pomagać wielu osobom, a to, że w momencie, gdy Jace do niego strzelił i wymordował przy okazji kij wie ile ludzi, to ciężko mi zebrać myśli. <laughs> Ciężko mi zebrać myśli. Naprawdę bardzo liczyłam na to, że Warden Wolf jakby będzie bardziej Wardenem niż Wolfem, ale wyszło jak wyszło. A już miałam nadzieję, szczególnie po tym jak przywalił temu tej prawej ręce Ambessy, po tym jak ten chciał kropnąć Jinx. Naprawdę liczyłam, że to się uda. Że Warden wróci, nawet jeśli nie do końca jako człowiek, to wróci. A ostatecznie wszystko poszło się jebać. <clears throat> Wracając do Jace'a, mam nadzieję, że w trzecim akcie może dostaniemy więcej informacji odnośnie tego, co ten typ zobaczył, żeby zacząć działać tak, jak działa. I co się kurde odjebało z Ekko i Heimerdingerem? Bo musiało się coś z nimi odjebać, w końcu też zostali wciągnięci. Gdziekolwiek zostali wciągnięci. <clears throat>
Proszę nam powiedzieć, bo oprócz takich spotkań, które widzimy dzisiaj, Mogą liczyć na
<laughs>
Przede wszystkim jest to wsparcie w działaniu codziennym. Praca, edukacja, zdrowie. Można przyjść
Co do Czarnej Róży? Nie mam pojęcia, kto to. Nie mam pojęcia, co to za organizacja, dlaczego Ambessa ma u nich jakiś dług, co oni właściwie odjebują i o co chodzi.
Pierwsze kroki z przepisami, prawami
Ale ich wizualia, ich jakby sposób porywania ludzi
zaglądają, prawda? Takie
wygląda fajnie. Wygląda cool. <laughs> Tyle mam do powiedzenia na temat Czarnej Róży.
grupa osób, ale też chętnie korzystają właśnie z zawodowego, żeby odnaleźć się w tej rzeczywistości.
<clears throat>
Tak, doradztwo zawodowe rzeczywiście.
Co do Mel, właściwie
Pracowaniem pomagamy
straciłam nią zainteresowanie trochę.
Te rynki pracy się zupełnie różnią, ale przygotowanie CV, list motywacyjnego.
Więc jak był jej wątek, to miałam takie fajnie, ale wrócimy do Warden Wolfa, Jinx i Vi. <laughs>
Pochylamy się nad ofertami do pracy, żeby ułatwić ten pierwszy kontakt z pracodawcą. Bardzo dziękuję za rozmowę i chociaż Centrum Integracji Cudzoziemców działa dopiero od czerwca tego roku, to już tutaj w tym momencie jest podopiecznych z Ukrainy.
I tak, na trzeci akt doktorek albo wskrzesi jakoś Warden Wolfa, chociaż wątpię, żeby to było potrzebne. Warden Wolf prawdopodobnie się zregeneruje i rozchodzi swoje obrażenia. Natomiast liczę na to, że Wiktor zostanie wskrzeszony, bo właściwie w trailerze widzieliśmy tylko, że doktorek... <clears throat> Że doktorek pracuje jedynie nad jakąś czarną obwodą postaci. Nie wiem, czy to Warden Wolf, czy Wiktor. Liczę na Wiktora. Biorąc pod uwagę jego moce lecznicze i to, że widzieliśmy w trailerze trzeciego aktu, że kult Wiktora jakby powstaje z martwych, czy cokolwiek się z nimi dzieje gdzieś tam w tle. Więc myślę, że Wiktor jeszcze wróci. Tym bardziej, że w trailerze trzeciego aktu wspominają go, więc prawdopodobnie wróci.
Taka widzicie, mała snajperska siatka. Zaraz pokażemy, podjedziemy tutaj, gdzie
Zastanawiam się tylko, czy Jinx będzie teraz jakby cool z Vi i z Caitlyn? Czy znowu będzie ich wrogiem po śmierci Aiszy? Czy co się tam z nią stanie? Bo szczerze nie widziałam, żeby z nimi jakoś współpracowała w trailerze, więc ciężko to stwierdzić.
Na zakupy płynów, żelów wysokoprocentowych, one się też tam palą i tutaj
I tak, co ja mogę jeszcze powiedzieć? Co ja chcę jeszcze powiedzieć?
świetnie się to pali. Potrzebujemy co jeszcze, żeby działać dalej? No, przede wszystkim dziękujemy Fundacji Latającej za to, że tutaj nas wzięła w opiekę i 200% wpłat, które tam Państwo dokonacie
Nie mam pojęcia w sumie.
pójdą na nasze potrzeby, a nasze potrzeby to jest zakup takich tkanin.
Nie wiem, jedyne co mogę powiedzieć to to, że
To można zrobić próbę ogniową.
nie czuję się mentalnie gotowa na akt trzeci, podobnie jak nie czułam się mentalnie gotowa na cały sezon drugi Arcane. Bo to, jak dużo się odpierdoliło, jak dużo się dzieje w przeciągu tych 6 odcinków, jest szalone.
Sieci, jak można sobie wyobrazić, to nie tylko, że łapały ryby,
I jako osoba, która w gry nie gra, znaczy, która nie gra w LoLa,
Wybierajmy siatki.
nic nie rozumiem, ale buja.
Że tutaj z Opola mamy zaznajomionych wiele kierowców
Akt trzeci chyba mi się wydaje, że będzie tym ostatnim, tak mi się zdaje.
2 lat nie było dnia, żebyśmy nie wysyłali.
Chyba poprzedni sezon też miał tylko 9 odcinków,
Pajęczyca z Opola czuwa na Facebooku.
więc
No i prosimy o wpłaty, dlatego że mamy co miesiąc oprócz tego
sezon drugi chyba też będzie mieć tylko 9, nie wiem w sumie. <clears throat> Więc biorąc pod uwagę, że to będzie powiedzmy finał drugiego sezonu, to coś się odpierdoli mocnego. To na pewno. Co nie wiem, ale nie mogę się doczekać na cały chaos, który powstanie. Biorąc pod uwagę walkę z Ambessą, biorąc pod uwagę prawdopodobnie kolejne załamanie nerwowe Jinx i biorąc pod uwagę cokolwiek zobaczył Jayce, gdy został wciągnięty przez to jądro Hextechu, czy cokolwiek to było. Aż się spociłam.
Wspólnie chronimy
Więc będzie ciekawie. Będzie ciekawie, będzie stresująco. Swoją drogą, nie wiem, czy Arcane będzie jedynym serialem związanym z LoLem. Mam nadzieję, że nie, bo nie wiem, ile LoL ma postaci, ale obstawiam, że dużo, biorąc pod uwagę, że filmy z lorem świata tej gry potrafią sięgać paru godzin. Nie sądzę, żeby to mógł być ostatni sezon Arcane. Ewentualnie to nie będzie jedyny serial związany z LoLem. Na co liczę, bo bardzo chętnie bym obejrzała w sumie inne seriale związane z tą grą, bo Arcane mnie wciągnęło. <clears throat>
Chodzi o obietnice, które rząd składał właściwie już w trakcie powodzi.
I muszę przeprosić za telewizor, bo dziadek ogląda, a na dziadka nic nie poradzę, bo jest przegłuchy trochę.
Gospodarczych, natomiast zasiłek do 200 tysięcy złotych dotyczy przede wszystkim odbudowy mieszkań, odbudowy
<clears throat> Więc tak, jak tylko wyjdzie akt trzeci, jak tylko obejrzę akt trzeci,
i tych, ale żeby te w ogóle mogły trafić do mieszkańców, do miejsca, które zostało dotknięte.
tym razem na pewno nagram swoje odczucia.
Lub tak zwane barwniki kosmetyczne.
Nie wiem, czy tylko o akcie drugim, czy o całym sezonie, ale od razu jak obejrzę, to nagram to, co chcę nagrać.
Faktycznie może być Wniosek. Gmina te wnioski musiała przesyłać do wojewody i wojewoda na ich podstawie mógł później bezpośrednio przelać środki do
I tak, to tyle. To już tyle na pewno powiedziałam wszystko, co chciałam.
Społecznej i później też te pieniądze bezpośrednio do powodzian.
No.
Tak miało
Nie wiem, liczę, że film się podobał. Mimo mojej długiej gadaniny, która mogła mieć słaby sens, bo
milionów złotych i te środki
nie przygotowałam się jakoś specjalnie do tego, po prostu wstałam, stwierdziłam, że nagram, nagrałam i jest. <laughs> Nawet niespecjalnie zamierzam to montować.
Zapowiedział, że wszystkie te kwestie mają być usprawnione, że te środki będą.